<clears throat> Witam Was na ogrodzie w kolejnym odcinku ogrodowych transformacji. I słuchajcie, jest dokładnie tak jak mówiłem. Kolejna działka z boku jest zagospodarowana. I to jest coś fantastycznego, po prostu absolutnie niesamowitego. Zobaczcie, nawet pojawił się już numerek, ktoś już tu jest, ktoś już tu sobie żyje, ktoś już sobie tu funkcjonuje. Nie? Została wycięta stara śliwka. Ekstra wiadomość, więcej światła. Więcej światła. To jest coś fantastycznego. Nie? Fakt faktem, pomijam to, że zostały wrzucone gałęzie jakby na tą działkę, nie? No, ktoś po prostu bezmyślnie to zrobił. I ja je zaraz sobie przerzucę, nie? Tak, żeby po prostu zabezpieczyć sobie swój kawałek takiego tutaj, żeby pokazać, że jakby że, że tak nie, nie? Tak po prostu. Tak nie róbmy, ale zobaczcie, nic nie musiałem robić. Ktoś zrobił to za mnie. Pojawiła się tu, proszę bardzo, słupek. Tam jest drugi słupek, jest granica działki. Wszystko, wi- wszystko wiadomo, tutaj też jest słupeczek. I teraz tylko czekać, tak, tamta działka z boku też się zagospodarowała. Nie? Rozumiecie, co tu się dzieje? Wystarczy wejść w miejsce, gdzie mrok i go rozjaśnić. Wyjaśnić mrok. Nie? To właśnie się dzieje. To jest fantastyczna sprawa. Ta śliwka była stara, ja myślałem sam, czy by ją nie poprzycinać tu, bo mi te gałęzie tutaj takie stare, suche, nie? Wchodziły i tak dalej, i tak dalej. Ktoś zrobił to za mnie. Dziękuję. Jestem super wdzięczny, nie? Miałem coś dziś tutaj wycinać. Fajnie, że tu przyszedłem, bardzo mnie to cieszy, nie? I bo to pozwala mi dalej rozkręcać, nie? Ale zobaczcie, to jest niesamowite. Miałem wycinać właśnie tą wierzbę, tą, którą tam widzicie, nie? I teraz zrobiło się miejsce, że mogę to zrobić, nie? Wiecie, no ktoś przerzucił trochę gałęzi na, na moją stronę, teraz ja sobie zrzucę wierzbę trochę tu i posprzątam, nie? Jedno i drugie. Jakby fantastyczna sprawa. Jaram się, nie? Gdybym wiedział i znał już tego kogoś tu w tej chwili, nie? Już, no to już bym się zapytał, czy zmienić mu te gałęzie, tak? Bo mam taką możliwość. Ja chętnie je bym nawet wykorzystał, nie? Także fantastyczne informacje. Dużo się dzieje, nawet bez mojego udziału osobiście. To jest dokładnie tak, jak mówiłem, że te działki się w pewnym momencie tutaj po prostu ogarną same, nie? Także super. Drzewka sobie są, wszystko sobie żyje tak jak powinno i, i jest pięknie. No jest pięknie.
Czajcie, jaka to jest fantastyczna sprawa? Ktoś tą działkę wziął. Bajka. Absolutna bajka. Mm. A jutro będę mógł sobie tutaj to wszystko podziałać i powycinać, nie? Także wiecie, światło wpada już w każdym możliwym kierunku, we wszystkie miejsca, jakie są tylko e, dostępne. Tam światło już wpada. Aha. Niesamowite, co? Coś pięknego. Coś fantastycznego. Najpierw za- zabiorę się właśnie za tamtą, już wiem o tym, nie? A potem gdzieś w przyszłości te są do wycięcia, nie? Ja je jeszcze na razie zostawiam z jednego prostego, z jednej prostej przyczyny. <clears throat> To, co na wiosnę tutaj się działo, a jak te wierzby kwitły, zresztą nie wiem, czy będzie widać na kamerze, tam parę bazi się otworzyło, nie? Było tak ciepło teraz przez chwilę. Słońce tutaj nagrzało. Ja o tym mówiłem, one służą, tak? Służą jako kilka różnych rzeczy, tak? Kora z wierzby to jest jedna rzecz, a druga rzecz, pszczoły i ilość owadów, jaka była tutaj wczesną wiosną, kiedy właśnie to wszystko tutaj kwitło, była tak absurdalna, że to jest coś pięknego móc tego doświadczyć i chętnie doświadczę tego jeszcze raz, nie? Po prostu, nie? Coś fantastycznego, nie? Wow. Super. Cześć, Kicia. No to jest the best, nie? Jest najlepiej. Cieszę się, że tutaj przyszedłem. Bardzo mnie to cieszy. Bo to są same fantastyczne informacje. Teraz nawet nie będę tego sprzątał z prostej... Chociaż przerzucę. Przerzucę. Tu jest ciekawa sprawa. Nie wiem, czy widzicie. Zobaczcie, ta wierzba jest taka piękna, nie? Duża już. Ale ona przechyla się w tą stronę, nie? I gdybym chciał ją ściąć tak, to wam zresztą pokażę jutro na filmiku, ściąć ją tak e, w całości, nie? No to ona ma tendencję do tego, żeby się właśnie tam przewrócić, w tamtą właśnie stronę, nie? No ja chcę zrobić to tak, żeby ona e, przechyliła mi się troszkę w drugą stronę i no mam na to kilka sposobów, tak? Albo po prostu mm, przywiozę sobie tą swoją dużą drabinę, tak? I pościnam ją po trochu, tak? Albo pościnam ją tym, cześć Kicia, Pościnam ją tym a, pilarką na wysięgniku i sprawię, żeby ona wyrządziła jak najmniejsze możliwe a, szkody. Nie? Jak najmniejsze możliwe, tylko i wyłącznie. No i to jest fantastyczna sprawa. Nie? To, że ktoś tu wpuścił światło, to, że ten teren się porządkuje. Absolutna bajka, petarda. Nie? Trzeba było to ruszyć, trzeba było to dać znać, trzeba było ruszyć taką działkę, żeby wszystkie działki w koło zaczęły wpuszczać światło. Nie? Tam jest jeszcze, to jest, tam jest grubszy temat, bo tam jest góra śmieci, nie? Na tych dwóch działkach z tamtej strony. Ale to jest tylko kwestia czasu, ja wam to gwarantuję. Słuchajcie, wiedzcie, że te tereny, tereny takie działkowe są super ważne, jeżeli chodzi o naszą niezależność, tak? I już, nie? Tutaj będą jakieś, tu zawsze będą, będzie jakieś pożywienie, jakieś owoce, jakieś coś będzie rosło, nie? I nawet jeśli ja miałbym skorzystać, to jest super, jeśli ja, moja rodzina, to jest super, tak? Ale róbmy to ogólnie, tak? Bo to są rzeczy, które zostają, zostaną i będą służyły i będą owocowały, będzie w nich ta nasza energia i będzie to pracować dla nas, dla naszej rodziny, dla wszystkich ludzi, dla, dla świata. I to jest coś fantastycznego. Wiem, że coraz więcej takich miejsc i, te, i takich przestrzeni jest coraz intensywniej użytkowanych. Zresztą ja to widzę na własne oczy, nie? Gdzie ktoś zabrał się za coś, co wyglądało, że nikt już się za to nigdy nie zabierze. Nie? Jednak się zabrał. Nie? Super. Fantastyczna sprawa. Nie? Piękna. Niesamowita. To jest to. Puszczajmy światło. No i teraz tak, tu to jest tylko kwestia czasu, kiedy to wszystko się tu poprzycina u sąsiada. Ja wiem jedno, nie? Ten teren kwitnie. Wszystko w moim otoczeniu kwitnie. Aż do momentu, aż cała planeta zakwitnie. Także jutro biorę się za, za, za wycinanie, więc jest to fantastyczna okazja, żeby wam pokazać takie coś, nie? Że jak drzewo jest pochylone w drugą stronę, co można zrobić, nie? Żeby, żeby ono jednak poleciało tam, gdzie my chcemy. Nie? Możemy trochę liną je przytrzymać, możemy, no jest kilka różnych sposobów, nie? Ja wam pokażę, jak to zrobić w bezpieczny sposób, nie? Tak, żeby Oczywiście do tego, żeby zrobić to w super bezpieczny sposób, potrzebna jest mi uprząż, nie? I może właśnie to wam pokażę, nie? Bo tutaj mogę to zrobić z uprzęży i z drabiny, nie? Na przykład. I bardzo prosty sposób, nie? Bo najważniejsze jest obcięcie w pewnym momencie po prostu konkretnych konarów, które e, pomogą mi w obaleniu tego drzewa i przeważą środek ciężkości tam, gdzie chcę. Nie? A mogę to zrobić kawałek po kawałku i wtedy jest najbezpieczniej i najlepiej. Nie? Także jest to coś super sprawa, nie? Zobaczcie, ja się śmieję, ktoś myślał, że mm, być może, nie wiem, ja tak czuję, nie? Że ktoś myślał, że tutaj zaśmieci działkę, nie? A tak naprawdę e, dał jeszcze dodatkowy bodziec dla innych działek do tego, żeby się tutaj dobra energia pojawiła, <laughs> żeby to wszystko zaczęło jeszcze lepiej pracować, nie? Eee, no i tyle. Jak widzicie, to drzewo ma mało miejsca, żeby cokolwiek tutaj zrobić, gdyby na przykład tam coś było, dlatego te, tym bardziej chcę to zrobić teraz, bo jest teraz taka możliwość, tam się może coś pojawić za rok, za dwa, za trzy, nie? Coś, co będzie mi uniemożliwiało lub utrudniało zdecydowanie usunięcie tego drzewa, nie? A jak, zresztą widzicie, on jest w stanie takim bardzo słabym, nie? Jest ewidentnie chore, tak, obdarte, widać gdzieś coś się tam działo, nie? I ono poświęciło swoje życie już dla zdrowia mojej rodziny. Ja tą witalność z tej wierzby, która tutaj jest, i wszelkie choroby neutralizuję i poświęcam to drzewo dla zdrowia moich dzieci, mojej rodziny i wszystkich i całego otoczenia. <laughs> I już. Pandemia zdrowia. <laughs> To jest to. To jest to, czego świat potrzebuje. Pandemia zdrowia. <clears throat> Słuchajcie, dziękuję wam za dzisiaj, za odcinek. I ja sobie poprzerzucam te gałęzie i do zobaczenia jutro.